Umawiałam się z tobą w jakiejś sprawie? Nie. Ktoś zainteresował się tym, co robię? Niebywałe. Pozwól, że wyjaśnię. Mój eksperyment obejmuje magiczny konstrukt i reagent, który pozwoli konstruktowi utrzymać trwałe pole energii harmonicznej. Aha, zgłębiasz teorię harmoniki stosowanej. Zostawmy na chwilę stałą uniwersalnej inwersję Ralstona. Jak twoim zdaniem powinniśmy podejść do problemu? Ściągnąć harmoniczną energię do reagenta, czy pozwolić mu wytworzyć własne pole? Cyrkiel? Toż to niedorzeczne. Nie przeczę, że dawno temu cyrkiel można było znaleźć w praktycznie każdym domu na powierzchni Tamriel. Ale teraz? Chwila. Dzięki tobie wpadłam na genialny pomysł. Tak samo jak cyrkiel przytrzymuje materiał w miejscu, tak syfon dusz utrzymuje pola magiczne w jednym położeniu. Genialne! Na pewno masz już pomysł, jak przeciwdziałać całkowitemu zapadnięciu się wymiarów, prawda? Rozum ci odebrało? Połknąć klejnot duszy? Dawno nie słyszałam tak genialnego i nieoczekiwanego rozwiązania. Rozwiązuje wszystkie problemy i stabilizuje pole. Teraz potrzebuję tylko... Chwila, o czym my to? Owszem, przydałaby mi się pomoc. Może asystent? Nie, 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 nie. Może chowaniec? Nie, za bardzo bałagani. Cóż, nie ukrywam, że organizacja nie jest moją mocną stroną. Zdecydowanie nie. Przyda mi się każda pomoc. Tak, właściwie jeśli odbierzesz dla mnie kilka rzeczy, będę mogła ruszyć z następnymi eksperymentami. Jak się pewnie domyślasz, często o czymś zapominam. Zostawiam przedmioty tu i tam. Naprawdę muszę się nauczyć odkładać rzeczy na miejsce. Potrzebuję swojej dwemerskiej łyżeczki, sztabki orichalkum i wielkiego klejnotu duszy. Właściwie to potrzebuję ich już teraz. Przynieś mi je, a ja z chęcią przeprowadzę na tobie eksperyment. Nie, nie, nie tak miało być. Z chęcią cię nagrodzę. Doskonale. Nie mogę się doczekać. No, co ty tu jeszcze robisz? A jasne, musisz wiedzieć, gdzie szukać. To mogłoby ułatwić sprawę. Rozejrzyj się.
Dobrze, gdzie